Co?
Mamy do lewej flesza?
Wow! Wow! Wow, Simple jest jeden!
Na pewno.
Szybki jestem, chuja, co? Szybki jestem, co? Weź mnie do klanu! Jest rampa, jest rampa, podsadzka.
Ja pod drewnem gram. Go.
1 T.
Jeden spać, jeden.
Widzisz? Ja to... Kurwa.
Dwóch, trzech. Kurwa, jak ciebie jeszcze. Trzech mid.
Zajebiście.
Shorta nie ma jeszcze.
Pięknie.
No to wcześniej.
Ejsi, Ejsi, kochanie.
kochanie.
Hellcase.com, strona, na której możecie otwierać skrzynki ze skinami. Z kodem PAGO i KNUT dostajecie darmowe 70 centów do wykorzystania na stronie, a z kodem PAGOBONUS plus 15% do doładowania. Na stronie macie wiele metod płatności, a link do strony znajdziecie w opisie.
A, przybo. Kurnik.
To bo chodzi zaczęło? To bo jeszcze?
Nice.
Co to ma być? Nice.
Dead!
Nice.
No, no. A, yeah, outside. Sprawdzam outside. Dobra, jest, nie zabijam. Kurwa.
Przerwa.
Kurnik. Kurnik jeszcze.
One more.
Kurnik obity.
Nice.
Jak nie, to będę ruchał.
Ej.
Ten dig jest do pizdy niepodobny, ludzie.
Ruchaj.
Dawaj dig.
Dawaj jeszcze tego.
Mówiłem, że mnie odudam, kurwa.
A to.
Niech czuje dokładnie tego skoku.
Ale tam poszedł, usłyszał rzeka.
No nie, wziąłem na klatę po prostu wszystko, nie? Żebyście mogli bezpiecznie dojść, kurwa.
Dwóch kurnik. Dwóch kurnik.
Besie, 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 besie.
Jeszcze jeden bez.
Besie ostatni. To jest ostatni. Ładnie, kurwa farcisz.
O Jezus, Mateusz, ale ty jesteś.
<laughs> Kurwa, masełko szmato. Kurwa, myszka.
Nie.
Nie.
Ej, kurwa mać! Lenu, pchuj, jak te myszki nie umiesz podpinać?
Jest. Nice!
Obu pagala. Cztery kule.
No!
Boże.
Jeden długa.
Dwa, dwa.
Chuj ty botujesz, kurwa, w tym momencie.
Mateusz, na highlighta, kurwa.
Naprawdę, bokser, opanuj się. Plecy, wiesz, poza tym.
Wow!